Cześć wszystkim, z tej strony Tygrys678 i
Ortix, siema, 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 siema.
siema. Dzisiaj gramy oczywiście Minecraft Bedwars i oczywiście tryhardujemy.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Tryhard. Totalne skróty. Nie wiem, to sobie odłożę. Kurde, spadłem.
Dobra, lecimy. Ej, kup siekierę.
To?
Kup siekierę.
Kamienną kupiłem. Starczy?
No myślę, że... Jak no...
Dobra, będzie git.
Lecę, lecę, bo chcę.
Jak zapomniałem tego, no stanie, stanie.
Życie jest... No nie! Dobra, właśnie widzowie, kolega już mi im zniszczył oczywiście Betsona. Betsona! Ej, jakby co to sobie, że trochę jestem odklejony na tych filmikach.
Ej, za tobą! No. O kurde!
Co?
Jesteś. Ej, pomóż! I odbili tego fireballa.
No nie udało nam się.
<laughs> Zginąłeś?
No zginąłem.
Zginąłeś.
No. Tu jest.
Co jest?
Widzowie zniszczyli nam widzowie.
Czerwony! Zbroję ma.
My dedniemy, my dedniemy.
Ma zbroję.
No i jesteśmy w kolejnej rundce.
Dobra. Robimy, dawaj, robimy wełna challenge. Używamy tylko wełny.
Tylko wełny, dokładnie.
Jeśli chodzi o budowę. Do budowania łóżka, wszystko.
Ej, nawet TNT nie możemy, nawet TNT nie możemy.
Musimy... A to nie jest budowanie, to możemy.
No tak. Ej, ale drewna nie możemy.
Ej, bo żółty już idzie chyba.
Iść.
To było dobre. O kurde, zabił mnie. No, nie wiem, co on zrobił.
Nie mają. Ej, ja zginął, ale nie miałem.
To wyglądało, jakby on miał z 2 lata.
Lecimy znowu.
A ja ich zabiję z fireballa, czekaj.
No nie.
Nie trafiłem! To widział i tak.
Ej, to dobra, to lecimy znowu.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Lepiej. Dobra. Śmiesznie się.
Nie spadł. Ja nie mogę. Ale nubami jesteśmy. W sumie zawsze jesteśmy nubami, nie chcę się mówić.
No.
Nie wiem, czy czerwoni będą znowu do nas lecieć.
Dobra, już jestem gotowy.
Kto idzie?
Moski?
Gdzie?
Nie wiem, Moski chyba.
Aqua. Jest Aqua.
Dobra, nieważne.
Wednesday ma Wednesday. Ej, no i...
Co Wednesday? Sam jesteś Wednesday.
No ten mem taki. Co ty robisz?
No.
Widzę, że Dywełna... Dywełna challenge wchodzi za mocno. Wejdź za mocno. O, u mnie też tego. <laughs> Okej, chciałem fireballa rzucić, widocznie nie było to potrzebne. Nie, kupiłem szkło, a to jest... Ej, pomóż! Czerwony. No co jest?
A ja jestem u.
Fireball dostali. Ej, pomóż! Pomóż, wracaj, wracaj, wracaj. Nie, może do Voida skocz.
No, wracam. Chwila. Pomóc.
Ale kurde, beda zniszczył.
Dzięki za mieczyk. Ej, ale chociaż mi beda zniszczył.
Co jest? Aqua.
Nie?
No ale jak nas dwóch atakuje. No, Aqua idzie. Jest to dobrze. Patrz, mam zakazany przedmiot.
Ale Aqua został zabity przeze mnie.
Mam zakazany przedmiot. Masz zakazany przedmiot.
Jaki?
Tylko wełna challenge.
Nie, znowu kupiłem też szkło.
<laughs>
Jak to tylko wełna challenge? Idzie.
No wełna challenge.
Mów.
Ej, co jest? Jaki place? I ja rzuciłem fireballa krzywo?
Nie wiem.
Ej, bo...
Ej, czerwony, aha.
Dobra. Ja rzuciłem fireballa krzywo, a ty mieczem go odbiłeś przez przypadek. Ale to fajnie wyglądało.
Ej, dobra. Wiemy, że jesteśmy nubami, ale musimy tego gościa. Niestety, gościu.
I ja... Patrz.
Sayonara. A nie, nie zleciał, ej, co jest? Jaki gościu jest tryhard?
Rzuć go. Ej, on jest tutaj! Ej, pomóż.
Legendarna sklepa, widzowie!
Ej, ja cofam, ja mam mało.
Let's go! Let's go! Mamy to, mamy to! Mamy to, mamy to, widzowie. Najlepiej. Oj, czerwony! Ciekawe, kto wygra tą wojnę.
No pewnie. Ej. Został jeden aqua, bo on... Nie ma wyra, nie ma wyra.
No, nie?
Aqua? Czerwoni, ej, mają czerwoni tylko łóżko i jeden aqua został bez łóżka.
Ja sobie muszę refa kupić, mam mało serc.
A ja z grubej góry na nich sobie pójdę.
Usłyszałem, że masz X-raya.
Aqua jest u czerwonych. Co jest? Nie. Smutno. No nie.
O, zginął, czerwoni zostali. Szkoda, że im beda nie rozwalił.
No. Bo byśmy mieli easy wina. Jesteś?
No, nie wiem. Jestem przecież nubami.
No.
Ja mam TNT i dwa fireballa. Więc fajnie się ogólnie bawię. Zrobimy tutaj TNT jumpa, tylko że... Co jest? Ja go z łapki zabiłem praktycznie.
Tu jest.